That man.
No to się zaczęło. Czemu tego spadochronu użył też jeszcze dwa razy w dodatku? Dobra. Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z Asasyna. Lecimy dalej z fabułą. <laughs> Dobra, mamy tak. Ezio odkrył położenie armii Templariuszy, ale zabił przy tym niewinnego człowieka. Właśnie, ostatnio zabiliśmy niewinną osobę, którą był Tarik. Tarik? Chyba Tarik. I będziemy teraz tutaj z Sulejmanem gadać. Zobaczymy, co on powie na ten temat. Mam nikogo nie zabijać. Oni mnie tutaj nie lubią, widzę. Nie daj się Jak mam się nie dać zauważyć? Kurwa, jak oni tu... Świetnie. No, szybciej wy musicie zdziałać trochę, moje asasynki. No skoczcie na niego, no. To za typy w ogóle. Zabijecie go? Nie wierzę, to jest taka gra dziwna, że po prostu... O mój Boże. No i co? I desynchronizacja chyba była. Od razu, w takim razie. Mi się wydaje. No jeszcze nawet misji nie zacząłem, nie? Oni już kurwa takie rzeczy robią. Nie daj się zauważyć, przeniknij do pałacu. Topkapi i odszukaj Sulejmana. Dobra, potrzebny mi jakiś kurtyzany czy coś. Jest tutaj coś takiego. Nie widzę. Nie wiem, czy tak sobie wejdę tutaj po prostu. Teren zastrzeżony. Są kurtyzany, widzę dalej. Czy bardziej do cyganki. Dałoby się je wziąć, żeby mi tutaj pomogły przejść. Czy nie wiem, czekaj, jest to synchronizacja, czy nie ma jej? Nie, no jest jeszcze, mam nikogo... A, bo mam nikogo nie zabijać, dobra, wykryć mnie mogą. Znaczy, nie mogą, ale przynajmniej nie ma tego w desynchronizacji. Są kolejne, widzę. No i tak będę musiał wynająć, widzę kolejne, bo tamtymi muszą się zająć.
All yours.
Ja muszę rozproszyć. A nie zauważyli mnie. <laughs> A te muszę nająć z powrotem. Tam niech się rozproszą elegancko. No, cieszycie się, panowie, cieszycie, nie? Ciekawe, czy ja tu przejdę w ogóle. Może być problem.
Efendim fevkalade.
Dobra, przeszedłem jakoś. One se mogą chodzić, a ja nie mogę, nie? Dziwne.
No dobra. Gdzie ten pan Sulejman jest? Ciekawe, co on na to powie, że zabiliśmy Tarika. Jego wuja chyba. Tak o, po prostu. <laughs> No nic, no zdarza się, no. Gość modził, modził i wymodził. Ja muszę chyba wejść tam. Także chyba będę potrzebował kolejnych.
All right, go.
Wy sobie tutaj rozproszcie. Już mnie widzą.
This could be fun.
Dobra, spróbuję przejść koło nich. Jeszcze ci przyszli tutaj popatrzeć. Piękne panie. Nie wiem, czy wejdziemy tu? Weszliśmy, kurde. Elegancko. Dobra. Jedna się odłączyła, dwie się odłączyły. Czy ja tam przejdę jeszcze dalej? Muszę tu wbić jakoś na górę chyba. Próbujemy. Też tutaj gdzieś są... Kurde, wiedziałem.
Not as agile as you, I'm afraid.
Zabijesz go? No, a drugi? Dobra. Nie żyją. Zbiorę sobie, może mają jakieś te dymne, które się przydały. Mam chyba ostatnią. Gdzie on jest? On gdzieś na dole jest. No tu jest on, dobra. Na balkoniku sobie siedzi. Siema. No.
Tariq was not traitor, Suleiman. He too was tracking the Byzantines.
What?
No.
So did you...
Sam kazałeś, kurde, gościu.
I am sorry.
God forgive me. I should not have been so quick to judge.
He was loyal to your grandfather to the end. And through his efforts, we have the means to save your city.
Tariq, you should not have been so secretive. What a terrible way to do a good thing.
The weapons were taken to Cappadocia. Can you get me there?
Yes, of course. I will arrange a ship to take you.
Płyniemy do Kapadocji.
Suleiman! Suleiman! I've been set up and made to look a traitor. Do you remember Tarek, the Janissary?
The man you quarreled with?
He has been murdered. It is no secret that he and I were at odds. Now the Janissaries will accuse me of this crime.
This is terrible news, Uncle.
Ten mi się właśnie wydaje taki.
When word gets back to my father, he will banish me from the city. Ah, forgive me, nephew. I was not aware that you had a guest.
This is Marcello, one of my European advisors in Kefe.
Buonasera.
Marcello, my nephew and I have a private matter to discuss.
As I said, there will be a ship waiting for you when you wish to leave.
Grazie, mio principe.
We will track down the perpetrator of this crime, Uncle.
Dobra, jeszcze by się przydało.
Have patience.
<laughs> To byłem ja. <laughs> Przydałoby się jeszcze ten. Opuść pałac pozostałem niezauważonym. Dobra, wynajmiemy sobie tutaj kobitki. Najpierw sobie wezmę tylko... Najpierw to bym chciał sobie zrobić do końca wspomnienie Sofii. Jak stąd wyjść? W tą stronę będzie najbliżej. Żeby się tutaj... W sumie jeszcze bym zebrał chętnie te skarby sobie tutaj. No nie wiem, nie wiem. Co to? Czemu on tak zrobił? La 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 la. La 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 la. No może być ciężko te skarby zdobyć. Chyba to oleję i po prostu pójdę do wyjścia. Przecież tutaj bym wyjście miał. Kawałeczek. Spróbujemy? Się pewnie nie uda, ale... Dobra. Zobaczymy, czy jak wyjdę sobie na ten murek, to... Gdzie wy tak biegniecie, panowie? Zobaczymy. Chyba to mi nic nie da. Dobra, nikogo nie zabiję i się udało. Zostało mi wspomnienie Sofii, także pewnie to trzeba wykonać. Chciałbym tam wrócić, ale tędy chyba nie wrócę już tam. Chyba że po tym? Nie no, raczej wątpię. No, a kiedyś może zbiorę te skarby. Chociaż tutaj może wrócę. Te skarby to chętnie bym sobie zagarnął. Nie w tą stronę, Ezio. Stary, jesteś już taki zniedołężniały, że naprawdę. Tu moje kurtyzany biegają. Gdzie te skarby są?
Dobra, ja sobie złapię. Zbiorę sobie te skarby. Budynek cyka. Aha, dobra, okej. Biorę sobie te skarby i widzimy się we wspomnieniu do Sofii. Tam pewnie kolejny klucz będzie trzeba zebrać i pewnie do Kapadocji będziemy lecieć, płynąć. Także widzimy się za chwilkę.
Well, that's certainly audacious.
Docieram sobie już do Sofii. Muszę zejść na dół. Tam sobie te skarby zebrałem. Także gitarka. A my już wbijamy do kolejnej misji dla Sofii. Witam cię, Sofia, dawno ci nie widziałem. Co tam?
Enjoying the poem?
Who were these men he condemned to hell?
Political opponents. Men who wronged him. Alighieri's quill cuts deeply, no?
Tak, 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 tak.
See, it is a subtle way to seek revenge.
Ezio, I plan to make a trip to Adrianople in a few weeks to visit a new printing press there.
That should be fun.
It is a 5 or 6 day ride from here, and I will need an escort.
Uuu.
Prego.
Oh, I'm sorry. You are a busy man.
Sophia, I would love to accompany you, but my time is running short.
That is true for all of us. Well, I can try to solve this last code now, but I need to run an errand before sundown. Can you wait a day?
What do you need?
It is silly, but a bouquet of fresh flowers. White tulips, specifically.
I can get you the flowers. Nessun problema.
What?
Are you sure?
It will be a nice change of pace.
Bene. Meet me in the park east of Hagia Sophia, and we will trade. Flowers for information.
Po co jej kwiaty? Wykonaj zlecenie dla Sofii w czasie, gdy ona lokalizuje ostatnią księgę Polo. No dobra. No dobra. Idziemy, kurde, szukać kwiatów na polu. Odwiedź kwiaciarza, by kupić kilka białych tulipanów. Tulipany dla Sofii. Jezu, tak daleko ten kwiaciarz jest. Serio. Jezu, jeszcze nie... Oj Boże, oj Boże.
Dawaj, dawaj, do góry. No dobra, no nic, no co zrobisz. Przydałoby mi się odwiedzić medyka, bo straciłem ostatnio trochę medykamentów. Troszeczkę utraciliśmy składniki, lekarstwo. No trochę utraciłem, ale w sumie jeszcze trochę miałem. Więc spoko. Ulepszenie o szybko działającą truciznę. No dobra. Nieważne. Biegniemy dalej. 19 tysięcy. Really? 19 tysięcy jest na koncie. Szkoda, że nie na moim. Dobra. Bijamy tu już chyba jest nawet ten kwiaciarz. To się pewnie coś będzie działo. Bo nie wierzę, żeby to była taka misja, o. Dobry. Dobry, dobry, dobry. Dawaj, kurwa, kwiaty.
You look like a man with money to spend. What do you need, Dostum?
Tulips, white, if you have them.
Ah, tulips. Forgive me, but I am <laughs> fresh out.
Tulipany mają być.
Something else, perhaps.
It is not my call, unfortunately.
All right, listen. I may know where to get fresh tulips. You wait here, and I will return. 1 hour, two at most.
Co?
I am not waiting an hour.
Godzinę. No mamy nie zauważyć, tak? Pójdę może w górę. O, ale poszedłem. No, zajebiście.
Not the bashful type, is he?
Coś on tu knuje chyba. Chodźcie ze mną, kobitki. No nie gadaj, że mnie widzi. Idź dalej, no, z czego stoisz? No patrz, no i będzie tak stał. Co za typ. Opuściły mnie. Nie no, muszę wejść na dach, bo to widzę, że to nie ma sensu. Chyba poszedł. Ja nie wiem, dlaczego one mnie opuściły. Tak o.
Będziemy szli górą za nim. Też pewnie zaraz tutaj się pojawią właśnie. Typki się pojawią. Weźcie ich, zabijcie. Nie ma co. Gdzie idziesz dalej? No dobra, dobra. Chyba muszę zejść na dół. A jeszcze mnie kurde luka tu.
I suppose I too should exercise more.
Ej, przepraszam. Bierz 3 białe tulipany. Ja, bo mnie teraz wszyscy widzą, bo ja okradam jakiegoś gościa. No, zejdzie stąd. Schowałem się. Gdzie te tulipany są? Żółte tulipany. Zwiastuny rozstania. Ha, okej. Tu się coś wydarzy. Jestem pewny tego. No tak za darmo nie odda tych tulipanów tamten gość. O! Ojej. Ojoj. Dobra, mamy 3. No i co? Nic. Okej. Myślałem, że to coś się będzie działo. A to łe. A to łe się nic nie dzieje. Nie wiem, czy dobrze tutaj idę, ale innej drogi nie widzę. Oj, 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 prawie spadłem. Nie wiem, czemu ja idę tędy, ale dobra. Ojej. Ojoj. To bolało.
Nie wiem, czy nie odwiedzić sobie jeszcze... Nie tu. Nie wiem, czy nie odwiedzić sobie tego tutaj. O, w ogóle to można kupić, to sobie kupię. Od razu ten bank. Jak go nie mam w takim razie. Kupimy i zobaczymy, czy są pieniądze jakieś na koncie. Może już są. 15 tysięcy na 20 minut. Jeszcze dwa widzę, że te banki mam do odblokowania na mapie. No i mam nawet pobrać pieniądze mogę, kurde, już trochę zarobiony, 28, panie kochany. Nieźle. A ile jest czasu? Jeszcze troszkę mamy. Dobra, gdzie jest Sofia? Co, należy na leżaku?
That cannot be the pod.
Znaczy na tym. Na dywanie? Jak z Wiedźmina.
What is this?
A gift. Sit.
Uuuu, będzie tygu, tygu. Cim, cirim, cim, kurwa się szykuje.
Che belli, grazie.
<laughs> Ezio, ty stary kurwa koniu.
I want to thank you for letting me play a small role in your adventure.
A small role is enough for this adventure, believe me.
No.
<laughs> You are a mystery, Ezio Auditore.
Mi dispiace. I do not mean to be.
It is fine. È affascinante.
Sembra squisito.
Why, thank you.
Any luck with the final code?
Ah, the code, sì. I solved it many hours ago. You will get it soon enough.
Dawaj szyfra, nie będziesz mnie tutaj kabacić, kurde, kobito. Potrzebuję zniszczyć, kurde, tych templariuszy w końcu. I co, tyle? Nie było żadnych tych. No i idź tam pan, kurde. Łe. No dobra, to i co, wracamy do niej. W takim razie jeszcze mam chwilę, więc widzimy się koło Sofii znowu. Sobie stwierdziłem po drodze, że nie będziemy robić tej misji dla Sofii, bo ona może troszkę być dłuższa, bo to pewnie będzie sekwencja kolejna. Dlatego też sobie w tym odcinku jeszcze zrobimy tylko misję dla asasyna, dla mistrza i zakończymy po prostu. A już w następnym sobie pójdziemy dalej z kolejną sekwencją. Dobra, mamy kolejnego dowódcę. Już zrobimy dla niego misję.
Merhaba, mentor. In all your wanderings, have you heard the name Lysistrata?
The drama by Aristophanes.
Not quite. She is a local actress named for the character in that play.
I have not.
Will you walk with me? We have a small problem.
Dobra, dowiedz się, kim jest tajemnicza kobieta z placu. Nie pozwól, żeby twojemu uczniowi stała się krzywda. Uuu. No może się nie stanie.
We have been hearing rumors for some time now that paint Lysistrata in a very dangerous light. We fear she is responsible for the disappearance of several eminent men throughout the Empire.
But you have no proof?
Not yet, but today we may. There she is, and she has company. I will tail her from the street. You take to the rooftops. Take note of anything suspicious.
Bene.
No dobra, no to idę dachami, ale... No jakimi dachami, jak tu dalej nie mogę? Broń swojego ucznia, ale przed czym? Zostaw go! Śmieciuchu. Będziemy tam atakować mi go tutaj, kurde. No to co to za rzeźnia była? Znowu kolejny! Jezu, jak rzucę tą kamerą. Jeszcze się bijesz. No chyba nie. No, no, co dalej? O kurde, dwóch. Dawajcie panowie. Jeden z siana, a drugi walczy. Dobra, mamy to. Asasyn trzeciego stopnia jest jakiś, spoko. Dobra, kolejni asasyni już naładowani. Także fajnie. Ojej, ojej. Dawaj, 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 dawaj. Czemu ty wlazłeś na dach? Czemu tak stoisz tutaj? <laughs> Czy żebyś dołem szedł? Zagrodziłeś mi drogę tam. Czy chyba ona jest? Czy się nie mylę? Taki ma głosik w sumie. I co dalej? Będziemy sobie szli? Pam, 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 pam. No idzie ona czy nie? Mój Boże.
Okej. No halo. Idź no szybciej. Nie wiem, że na kółko zrobiła. Nie, chyba nie. Ja pierdzielę jeszcze. Cel zrealizowany, tak? Idź za twoim uczniem. Aha, to ja muszę zejść na dół chyba.
What on earth is he doing?
Not bad for his age.
How can we help?
Chodźcie, dziewczyny. Już nie wiem, czy mi się przydacie. Mówię, że ten asasyn tutaj idzie, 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 idzie i dojść nie może. To ja jestem szefem, ja powinienem, kurde, mówić ma co ma robić. Oho. Co my mamy teraz zrobić? Halo. Aha, dobra.
Not today. Mentor!
Jak to zniknęła?
She disappeared!
We can find her if we hurry.
Pojebało cię, no jak zniknęła? Gdzie ona jest? Tu. Tak? Nie, to nie ona. A ja jej nie widzę. Czy ja muszę zejść na dół? Bardzo możliwe. No gdzie ona jest? Są ci moi. Nie, to jest ten. I zaraz, gdzie ona jest? Gdzie kurwa mogła zniknąć, no? O, tu są ślady, dobra.
Widzę pozabijanych.
Forgive me, Mentor. I attacked too soon with too much distance between us. I should have stopped that witch.
To live is to learn. Take this lesson to heart and clear your mind. You will have another chance.
Udało się czy nie? No, chyba się udało. No dobra. To w takim razie mamy wszystko. W następnym odcinku już sobie pykniemy dalej Sofię. <laughs> No misję z nią, no. Kurwa, zboczeńce. No i to w takim razie chyba już koniec. Sobie zbiorę to. No bo nie miałem co teraz zaczynać, bo to pewnie dłuższe będzie. Także zostaw lajeczka, komentarzyk jakiś. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wpadaj na streamy. No, siema!